Dobrze, witam Państwa ponownie. Następny element, czyli zawracanie. Będziemy wykonywać sobie znowuż na Alei Jana Pawła. Jest tych przełączek i skrzyżowań dość dużo. Jako że zawracamy, zmieniam pas na lewo i szukam sobie możliwości zawrócenia jak najwcześniej, bo tak też wygląda polecenie. Proszę jak najwcześniej, gdzie się da wykonać zawracanie. No i rozwiązując to tutaj, muszę sprawdzić, czy jest to tylko przełączka, czy jest to skrzyżowanie, bo tor jazdy będzie bardzo ważny w tej sytuacji. Tutaj mamy wszystko ładnie oznaczone. Moim zadaniem jest najpierw sprawdzenie, czy nie pojawia mi się z tyłu w lusterku tramwaj, bo na torowisko wjechać mi nie wolno. Jeżeli by jechał, będę musiał poczekać przed torowiskiem. Co jest jeszcze ważne, interesuje mnie druga strona drogi, czyli natężenie. Proszę zwrócić uwagę, ile tam tych samochodów jedzie. Jeżeli nie ma ich za dużo, mogę kontynuować jazdę dalej. Jeżeli duże natężenie by w tym momencie się rozpoczęło, a tak właśnie wygląda sytuacja, nie mogę wjechać na tory, bo nie puszczą mnie tam te samochody, które znajdują się po mojej prawej stronie i zostanę oblany. Bezpiecznie jest czekać przed torami. Jest to jak najbardziej dozwolone, a wręcz powiedziałbym wskazane. Ruch się zwolnił, pokonuję torowisko, dalej rozglądam się, czy nie jadą gdzieś tramwaje i moim zadaniem znowuż jest wykorzystanie każdego pasa na drodze. Jak Państwo widzą, pojawiają się tutaj dwa, więc czekam, który będzie szybciej wolny, wjeżdżając na niego. Postaram się Państwu pokazać teraz wybór pasa lewego, bo właśnie taki zrobił mi się wolny i to też jest dozwolone. Nie czekam na torach ani na skrzyżowaniu, tylko wybieram najszybszy pas wolny do jazdy w tym kierunku, w którym ja jadę. I teraz spokojnie następuje zmiana pasa na prawy, oczywiście kierunkowskaz, kontrola w prawym lusterku i spokojnie wjeżdżam na prawą stronę. Egzamin trwa dalej. Dziękuję.